Witam serdecznie, przegląd patcha czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście to nie jest tylko przegląd patcha, ale też złożę wam życzenia wszystkiego najlepszego dla wszystkich tam par, yy, no żebyście mieli fajne walentynki. Patch, yy, przejdźmy po prostu do patcha. Patch nie jest jakoś tam yy, wybitnie wielki, ale no swoje waży. Eventy dojdziemy do sam, na samym końcu i mamy tutaj yy, class changes. Yy, zmieniają, jest taka zmiana, jeżeli chodzi o death penalties, tam czasami jeżeli ktoś był po prostu wredny, yy, lurował mobki na jedną osobę, na osobę, która była A F K, i ta osoba, która była A F K, <laughs> mogła po prostu paść i przez to, wiecie, kryształki mogły się niszczyć, spadała karma, no i s- chyba to naprawili. Miejmy taką nadzieję. No wiecie, w każdej grze coś naprawiają, a psuje się coś innego. No nie wiem, fajna zmiana, okej, no podoba mi się. Dobrze, że to jest jakoś, yy, że jakoś mogło to wyłapać, no bo to nie było, to wcale miłe nie było. Yy, Content, War of the Roses. Są zmiany, jeżeli chodzi o A P Gearu. Yy, Before było sześćset osiemdziesiąt, after Total Gear Score można było zdobyć siedemset A P plus D P. Yy, dobra, trochę zmian jest w Sanctum Passives, czyli po zajęciu tam Sanctum jakiegoś, yy, które zdobyliście. W ogóle ciężko mi o tym mówić, bo jeszcze, bo jeszcze tam nie byłem, muszę się tam wybrać, żebym to lepiej zrozumiał, ale pasywki zmniejszają, nerfią o, o, o dwadzieścia procent, dajmy na to, nie? Nie, nie o dwadzieścia procent. Nie będę ściemniał. A P zmniejszono o dziesięć punktów, Damage Reduction o dziesięć punktów, Accuracy o osiem, Evasion o osiem, Black Spirit Recovery, yy, Rage Recovery o jeden procent z trzech na dwa. No dobra, Neutral Sanctums. Yy, co oni tu zrobili? Change the durability of the Faded Relics to spawn in Neutral Sanctum regardless of its location. No dobra, czyli yy, zmieniają durability, zwiększają, zwiększają durability tam yy, czego? Faded Relicsów o ileś tam procent. Na pierwszym yy, first sanctum, pierwszy Sanctum dwadzieścia dwa procent, drugie, piąte, ósme sześćdziesiąt trzy procent i pozostałe sto czterdzieści cztery przecinek osiem procent. Yy, zwiększają H P, jeżeli chodzi o strażników tych Kamasylvia Faction, yy, Faction i Odylita Faction. Yy, Pierwszy Sanctum Urugon, H P zwiększone o prawie dwieście procent, sto osiemdziesiąt pięć procent. Yy, Drugie, piąte, ósme, Ronin, Nark, Briska i Griffon, H P zwiększone o sto dwadzieścia siedem procent, sto, sto dwadzieścia osiem prawie i pozostałe Sanctumy zwiększone o sto dwadzieścia sześć procent, a jeżeli chodzi o Delete, y, Sanctum Dark Knight H P increased by sto osiemdziesiąt pięć procent. Ogólnie H P zwiększone y, równolegle, nie? Czyli pierwszy Sanctum sto osiemdziesiąt cztery, drugie, piąte, ósme sto dwadzieścia osiem i, trze-, i pozostałe Sanctumy sto dwadzieścia sześć przecinek cztery. Dobra, y, zmiany durability i H P, jeżeli chodzi o weapony i mountsy, nie wiem, nie wiem, do czego to doprowadzi, ale jeżeli chodzi o y, Weapon and Mount, ok, Chariot durability zwiększono o sto czternaście procent, Ballista durability zwiększono o sto osiemdziesiąt dziewięć procent, Cannon durability zwiększone sto siedemdziesiąt dwa, prawie trzy procent, Elephant H P zwiększony o czterysta procent oraz Ancient Troll zwiększony o osiemdziesiąt siedem procent. Całkiem solidnie. Zwiększono y, speed balisty, kiedy się ją montowało, czyli kiedyśmy na niej byli. Kiedyśmy z niej korzystali. O, dobra. Commander, change the H P and A P. Aha, to pewnie wszystko tyczy się właśnie tego War of the Roses. No dobra, no. Okej. Kurde, czterokrotnie, no to nieźle, jeżeli chodzi o tego słonika. Yy, Commander, Commander, co z tym Commanderem? Narchillian i Zephyr A P i H P zwiększone sto procent H P i dwadzieścia procent A P. Okej. Yy, to tyle, jeżeli by chodziło o guild. Znaczy, jak to się nazywało? War of the Roses. Dobra, przejdźmy teraz do przejdźmy teraz do następnego. Guild League. Niedawno dodali Guild League, no i trochę e, zmieniają zmiany, jeżeli chodzi o punkty. Za wygraną poprzednio było plus dwadzieścia punktów, a za przegraną minus piętnaście. To teraz doszło do zmiany plus trzydzieści punktów za wygraną oraz minus dziesięć punktów za przegraną. Całkiem fajnie, no tutaj mieliście naprawdę mały, yy, małe miejsce do jakiejkolwiek porażki, no bo wygrywaliście dwadzieścia, przegrywaliście, yy, przegrywaliście minus piętnaście, czyli po prostu jeżeli raz wygraliście, raz przegraliście, dostaliście tylko pięć punktów. To już lepiej to wygląda, no bo to jest dwadzieścia punktów, nie? I zawsze, pomimo tego nawet, że przegrywacie, możecie tam y, jakoś claimować w tej całej, w tym całym Guild League'u. Fajnie, całkiem ok. Zwiększają ilość itemów, które się craftowało i to chodzi o gildijne itemki. Ink zwiększono dwukrotnie, Parachment zwiększono dwukrotnie, Wax zwiększono dwukrotnie oraz Seal zwiększono dwukrotnie. No i tutaj macie materiały, z których się to robiło. Dobra, yy, coś jeszcze tu ciekawego. Change the below items to be bound to family, to jest chyba mało ważne. Potworki. Dobra, monsterki. Jeżeli chodzi o jail, zwiększają A P egzekucjonerów i warderców o trzydzieści procent. Zwiększają dystans, który, w którym to mogą egzekucjonerzy i wardersi spotować więźnia, kiedy był. Kiedy byli? Był? Out of combat? No oni albo on. Zmniejszono czas następnego ataku przeciwko więźniowi. Recognize co oni naprawiono problem polegający na tym, że maksymalna odległość, na jaką katowie i strażnicy mogli rozpoznać więźnia podczas określonego ataku, nie była poprawnie stosowana. No dobra. Israel Highlands. Many adventure I enjoy the Israel Highlands as monster zone requires high D P. O, to, to ja tam się nie wybiorę, bo moje D P to trzysta czterdzieści sześć. Dodają po prostu kółko, jeżeli y, tam Seculion atakuje. Całkiem spoko, lubię widzieć, z czego możemy się spodziewać. Zmniejszają y, tą strefę i numer hitów z tego właśnie skilla. Wiecie, po prostu Seculion robił y, Hulk Smash, nie? Podnosił nogi i uderzał o ziemię. Y, zmniejszają stref-, zmniejszają strefę, którą y, on tam atakował i numer hitów. Oraz zmniejszają damage o pięćdziesiąt procent. Dobra, ej, beka. Napra- <laughs> naprawiono problem, w którym mogłeś yy, dostać loot przez to, że chłop sobie robił atak, nie? I wcale nie musiałeś być z nim w kombacie. Całkiem spoko. Change the resurrection location when using resurrect at the closest safe zone in certain location at Tremorin Hill. Miejmy nadzieję, że yy, miejmy nadzieję, że ta rezurekcja jest bliżej do spotów. No dobra, tu są jakieś, jakieś małe takie yy, mało istotne fiksy. Naprawiono warunek usunięcia jadeitowego oddechu, ok, yy, który wylewa się po zniszczeniu Jade lampy tego, tego, te, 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 te z czterech minut do dwudziestu sekund, kiedy nikogo nie ma w pobliżu. To bardzo spoko. To może być tam nawet lepiej teraz. Dobra, Quest and Knowledge. Added the guide related to ancient weapon during the tutorial after character creation. Dobra, no tutaj nie ma nic sensownego. Yy, guide related, ok, dodano guide related, powiedzmy, że to nam coś zmieni. I naprawiono akcję of, yy, niektórych potworków, które występowały w tutorialu po wyborze postaci, po stworzeniu swojej postaci. N P C in background, change the newly open Halo Castle into safe zone. Yy, no dobra, to są jeszcze jakieś takie, wiecie, mało istotne zmiany, no translate'y, strasznie dużo fixów jest. No dobra, no niech fiksują tę grę. Niech cały czas fiksują tę grę. Bardzo fajnie. Przejdźmy dalej. Jakie mamy eventy? Guild League Mission, Black Desert Cosplay Contest, Velia's Messenger of Love oraz Share the Moment of Love. Dobra, zobaczmy. Share the Moment of Love, jak to wygląda. Na początku, a, event odbywa się od czternastego do dwudziestego ósmego i to chodzi o to, żeby sobie z waszymi ulubionymi osobami z B D O zrobić po prostu S S K. I tam trzeba spostować. Jeżeli ktoś jest, y, trzeba spostować w y, event, event forum, musicie dać region, Valentine's header i takie tam. I dla dwudziestu, dla dwudziestu najlepszych pewnie screenshoterów będę dawać value packi, blessingi i Secret Book of Old Money na piętnaście dni. Dobra, fajnie. Powiedzmy, że fajnie. I udział za to, że braliśmy, znaczy i nagrody za to, że braliśmy udział. Volkskraje, Enhancement Help Kit trzy. Dobra. O, i możemy kupić za dwieście czternaście silvera w Pearl Shopie Dark Chocolate, All We Need Is Love, All We Need Is Life. To są pewnie jakieś bufki i ciekawe, jak one wyglądają. I to samo. Ale to co, tylko once per family? Aha, aha, Energy Recovery plus dwadzieścia procent, Combat Exp, Item Drop Rate, Life Exp, Gathering Item Drop Rate. No dobra, no fajnie. Za silverek z Pearl Shopu zawsze spoko. Eee, Velia's Messenger of Love, become the Messenger of Love for residents of Velia and fill the Journal of Love one page at a time. Dobra, czyli co musimy zrobić?
No to jest eventowy log. I za co się dostaje za ten log? Complete all the Valentine's Day Adventure log to obtain all the following rewards. Czy... No, znaczy spoko. Fajny accessory box, dwójka, fragmenty, Caprastone. Jeżeli ktoś lubi kolekcjonować adventure logi, no to właśnie e, Velios Messenger of Love jest to jest to właśnie e, evencik w adventure logach. Całkiem spoko. Spoko nagrody. Dobra, miłej zabawy. Black Desert Cosplay Contest dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tak więc jeżeli ktoś lubi cosplay od czternastego do piętnastego maja, aż piętnastego maja macie szansę na wygranie właśnie takich A M D Ryzen y, gadżecików, które możecie włożyć do swojego komputerka. Craft your cosplay, choose a Black Desert class outfit, create a cosplay of. Craft your cosplay, ok. Yy, aha, make sure to take progress. Dobra, to jest bardziej złożone, niż się wydaje, ale nagrody fajne. Yy, C P U, G P U, Black Desert Merch Kit. Jak ten Merch Kit wygląda? Fajnie, fajnie. Jak ten Merch Kit wygląda? Ej, bardzo ładnie ten Merch Kit wygląda. Patrzcie na to. Kurde, ale ten wachlarz ładny. Taki wusowaty. Takie, o, miśki. I co jeszcze? Fajnie wygląda. Artwork. No i kalendarze dla każdego, który brał udział. Yy, Guild League Mission. Są jakieś misje do tego Guild League'u. First goal get pięćdziesiąt kills in one week. O kurde, pięćdziesiąt kills in one week. No to życzę wszystkim guildom, które będą walczyć kiedyś w przyszłości na nas, bo na mnie możecie zrobić trzydzieści sześć killi w jednym, yy, w jednym pojedynku. No i co? Coś się tu dostaje ciekawego. Family events for achieving and for first three. Nie no, nie będziemy tego robić. To po prostu było już wcześniej, nie? Nie będziemy tego, nie będziemy tego obgadywać. No i dobra, Pearl Shop Update. Chyba wszyscy to, chyba na większość... Ugh. No i dobra, Pearl Shop Update'ik. Co my tu mamy ciekawego? Mamy coś tu ciekawego? Dazzling Adventure Pearl Box. Znaczy A D W. Mam nadzieję, że to chodzi o Adventure. cztery tysiące coinów, cztery tysiące coinów, znaczy perełek się dostaje Dazzling Adventure Box. Co możemy mieć z tego boxa? Mamy sto procent szans na zdobycie trzystu Crownstone'ów. sto procent. No i itemy, które możemy zdobyć pod, z takiego boksika, yy, znaczy z bundla, no to macie tutaj Adventure Bundle razy pięć, Choose Your Premium Outfit razy dziesięć? Uuu, kuszące, kuszące, ale no wpisz się w te procenty. Yy, fajne nagrody, fajne lootboxy, R N G lootboxy, spoko, to oni lubią teraz robić ten step up jeden, dwa, trzy, cztery. Fajnie, Golden Box za dziesięć perełek, tylko najpierw musisz wydać prawie piętnaście tysięcy.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej. Fajnie, no fajnie to wygląda. Dazzling Adventure Bundle. Za dziewięćset perełek dostajemy taki jeden bundle oraz Mystical Cronstone Bundle, spoko. Yy, Za cztery tysiące dostajemy pięć razy takie coś. I Rare Cronstone Bundle. Yy, Za dziesięć tysięcy, prawie jedenaście tysięcy dostajemy piętnaście takich bundli. Spoko, Golden Box. Aha, bo to, to, jest, to są te stepy. No dobra, no dobra, fajnie to wygląda. dziesięć perełek, nie? Jeden taki Golden Dazzling. A co ten Golden Dazzling ma w sobie? dwa procent, dziesięć procent Rare Cronstone Bundle razy dziesięć, Dazzling, choose your Dazzling Outfit Set. O, dobra. Ciekawe, ciekawe. Outfit fitted for Scholar. Dla Skoralki ten Lovely Bloom outfit bardzo ładny jest, polecam go serdecznie. Mogę jeszcze na dwóch, dwóch postaciach sobie takie otworzyć. Fajny, fajny. Oblivion Outfit Box. Y, Też na skolarkę, czy po prostu to jest Oblivion Outfit Box? Chyba Oblivion Outfit Box. Fajnie wygląda. Tak zimowo bym powiedział. Y, Niektóre rzeczy nie można zdajować, czyli nie można pokolorować, ok. Inaris Headpiece. Janaros Headpiece. Bardzo ładny headpiece, mam go na busie. pięćset perełek, ale co to jest? After maintenance permanent. Aha, dobra. Czyli to już jest permanent, każdy będzie sobie mógł to kupić. Y, Cozy Snowflower Hat, pięćset. Permanent, permanent. Update outfits. Uuu, couple outfits pack. Za piętnaście procent taniej, za dwa paki, tak? Multiples of the same item. Dobra. dziesięć procent, znaczy ile to było procent taniej? piętnaście procent taniej, tutaj jest dziesięć procent taniej. Yy, mniej więcej chyba to to samo, tak? Soire. A tu? To co to jest za różnica? Select one from the list below. Aha, tam one, a tu dwa. No dobra. No dobra. Rare Enhancement Pack jeden. osiemset czterdzieści, dwadzieścia pięć procent dół. Artisan Memory za pięćdziesiąt. Okej. Okay. Rare Enhancement Pack dwa za dwa, osiemset, dwieście Artisanek. Cronstone w trzysta, no i Valksów plus pięćdziesiąt razy dwa plus sześćdziesiąt razy dwa oraz memory fragmentów razy osiemdziesiąt. Dobra. Yy, Zwiększenie storage slotów w granie. Old Wisdom trzy plus dwadzieścia slotów za trzysta pięć perełek, dwadzieścia procent dół. Porteferia to samo za trzysta pięć, dwadzieścia slotów. Valentine Cupid Pack za dwieście czternaście silvera dostajemy, yy, dostajemy właśnie taki pakiecik eventowy z bonusami. Yy, combat, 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 no i life, life, life. No dobra, i możemy sobie wybrać jeden przedmiot poniżej. Yy, Cupid Candy, yy, Cupid Halo i Cupid Balloon.
Furnitures, jak ktoś... Ej, jest ktoś w ogóle, kto lubi fajnie wyglądać? Znaczy fajnie wyglądać. Jest ktoś w ogóle, kto y, dba o to, co się tam dzieje u niego w rezydencji? Dajcie znać. Widziałem, że tam ludzie na tym, niektórzy naprawdę ciekawe, ciekawe rzeczy tam robią w tych rezydencjach. Fajnie, fajnie, fajnie. Minus dwadzieścia procent, let's go. Nawet tego nie przeczytam. Lelsir Damore. Dobrze? Lelisir. Aha, Lelisir Damore Wall. Yy, pięć, dwadzieścia procent w dół. Lelisir Damore Floor. dwadzieścia procent w dół. Na dwadzieścia perełek. Firanki. Za osiemdziesiąt perełek firanki. Wyobrażacie to sobie? Dobra, fajnie, śmieję się. Yy, kolejne firanki. Ribbon Cat, ale dodają fajnego kotka. Taki słodki. Z kokardeczką czerwoną za osiemset osiemdziesiąt. Całkiem fajnie. Yy, Arneus Wagon Set dwadzieścia procent off. Ej, właśnie, jest dwadzieścia procent off na Wagon Set. Dajcie mi znać w komentarzach, czy opłaca się yy, mieć wagon i po co w ogóle jest ten wagon. To jest bardzo dobre pytanie. Masquerade Outfit. Maskarad? Nie, dobrze mówię. Heidel Masquerade Outfit Set dziesięć procent off. Poniżej dwóch tysięcy perełeczek. Weekly Outfit on sale. Berserker. Winter Mountain. Guardian Spirit Premium Set. trzy tysiące perełek. dziesięć procent off. O, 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 o! Nowy outfit. New outfit Rosnoiry. Dobra. Fajnie to wygląda, no. Ej, podoba mi się. Dziwne, ale mi się podoba. Fajnie połączony jest. Będzie dostępny dwudziestego pierwszego yy, lutego na wszystkie klasy. No, tylko nie szajkę. Ale kozak wygląda. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym nowym kostiumie. Mi się on osobiście podoba. No i dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze patch notesy. Naprawdę chciałbym więcej wam powiedzieć na temat tych patch notesów, ale no niestety jeszcze tam nie byłem, jeszcze tam nie widziałem. Jak pójdę, to będę opowiadał więcej. Dzięki wielkie, że byliście ze mną w tym tygodniu na patch notesach i do zobaczenia w sobotę albo niedzielę na drodze do trzystu łapy. Nara!